Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, a w tym filmie zastanowimy się, czy Amazonka jest odpowiednią klasą dla Ciebie, aby rozpocząć nią pierwszy sezon, pierwszy ladder w Diablo 2 Resurrected już 29 kwietnia o godzinie 2 w nocy u nas tutaj w Polsce. Także zapraszam do oglądania, jak film Ci się spodoba, to oczywiście upewnij się, że mnie subskrybujesz, to mega pomaga mi rozwijać dalej kanał. Upewnij się, że kliknąłeś dzwoneczek, żeby nie pominąć moich kolejnych materiałów. No i zapraszam także na live'y na Twitch TV Nadin Wins. Tam urzęduję między 4 a 6 dniami w tygodniu, od 17 zazwyczaj do nocy. Także tam mnie najczęściej znajdziesz, jak będziesz miał jakieś pytanka czy coś, to chętnie, chętnie pomogę. A Amazonka jest to bardzo przyjemna postać na start laddera, czy to na start single playera. Jest ona bardzo potężna, jeżeli chodzi o damage i jej dużym atutem na sam start laddera, na ogólnie świeży start jest to, że nie potrzebuje dobrych ciuchów, nie potrzebuje drogiego sprzętu, żeby siać pożogę i zagładę. I zniszczenie oczywiście. Zwłaszcza w buildzie pod Javazonkę. Więc to są takie atuty, na początku laddera bardzo ciężko nam uzbierać. No nie wszyscy mamy tutaj, nie wiem, odłożone jakieś forum golcy, jakieś waluty na forach i tak dalej. Niektórzy zaczynają, dla niektórych to będzie pierwszy sezon ever i właśnie dla takich osób taka Amazonka może wydać się bardzo, bardzo atrakcyjna. Ponieważ oprócz tego, że tanio, tanio ją się buduje, oprócz tego, że naprawdę ma potężny damage i jest zacnym boss killerem, bardzo łatwo rozprawia się z bossami, czy to z niektórymi lokacjami, do których zaraz przejdziemy, to jeszcze jest bardzo potrzebna w grupie. Zwłaszcza jeżeli w grupie mamy nekromantę, który używa obniżenia odporności, albo jeżeli mamy na przykład paladyna z aurą Conviction, czyli przekonania, która również obniża odporności. No i oczywiście jedna i druga umiejętność mogą całkowicie zdjąć niewrażliwość na przykład wroga na błyskawicę, jeżeli tutaj chcielibyśmy sobie pójść w Javazonkę, czyli najpopularniejszy build właśnie dla Amazonki, czyli włócznia, błyskawice i tak dalej, i tak dalej, włócznia, throwing, tutaj javelinki. I w każdym razie jest dużo buildów na nią. Na sam koniec filmu sobie o nich omówimy. Do wszystkich nagrałem filmy też takie poradnikowe od zera do hela i tak dalej, jak to wygląda. Ale tak jeszcze słowem, takim ogólnym słowem można dodać, właśnie to mówiłem wcześniej, o tym, że jest świetnym boss killerem. Jest też świetna na niektóre lokacje, na przykład będąc w buildzie właśnie tej najpopularniejszej Javazonki, a na sam start laddera mamy już do dyspozycji takie miejsca na piekle, jak na przykład farmę krów. Farmę krów. A krowy są bardzo łatwo dostępną lokacją, nie trzeba tutaj enigmy, która jest piekielnie ciężka do zdobycia, nie tylko na start laddera, jest piekielnie droga. Możemy mieć zwykłe, zwykłe ciuszki, nie musimy mieć tytanek, nie musimy mieć gryfona, oczywiście to jest endgame'owy gear, ale wystarczą nam zwykłe takie Zwykłe, magiczne, białe javelinki, ponieważ i tak nasze obrażenia będą pochodziły z umiejętności, które to obrażenia zależne będą tylko od poziomu rozwoju naszych umiejętności. Możemy założyć zamiast Storm Shielda z Jewelem ducha, jakby możemy tutaj nosić jakieś buty rzadkie z odpornościami, możemy nosić nagele właśnie i tak dalej, i tak dalej. I to samo to wystarczy, żeby na przykład ekspresowo czyścić krowy, które są świetną lokacją, ponieważ dropią wszystkie runy w tej grze, dropią bardzo, bardzo poszukiwane często, gęsto przez ludzi bazy, które mogą być bardzo w cenie na samym początku laddera i na tym możemy budować nasz majątek. A właśnie. Nie wymagają, farma takich baz nie wymaga Magic Findu, a wręcz przeciwnie, czym więcej Magic Findu mamy, tym ciężej szuka nam się potencjalnych baz dobrych pod słowa runiczne, bo częściej dropią nam magiczne przedmioty, aniżeli to właśnie zwykłe, białe albo właśnie szare, no nie? Które mogą być bazami do słów runicznych. Mamy też takie lokacje jak farma Chaos Sanctuary, czyli Sanktuarium Chaosu, czyli farma Diablo na piekle. I tutaj już raczej mówię o teamie, o teamowej akcji na sam start laddera. Nie mając dobrych ciuchów, po prostu jesteśmy gówno zadającym obrażenia, żeby była jasność, <laughs> postacią. I rozprawiamy się z Diablo bardzo szybko. I tak jak mówię, jeżeli jeszcze tutaj w naszej drużynie przyjdzie nam jakiś paladyn z aurą albo nekromanta z obniżeniem odporności, no to jesteśmy ozłoceni. Naprawdę Amazonka na Players 8, czyli w sytuacji, kiedy mamy 8 graczy w grze i potwory mają dużo więcej HP, sobie świetnie radzi i nadal zabija wszystko bardzo szybko. Jesteśmy świetni na przykład na falę Bala, na Balruny, a również zabijamy ekspresowo falę Bala oraz samego Bala, przy którym takie klasy jak na przykład Hammerdin, nie wiem, Bonemancer, Wind Druid, Trapsynka już się męczą, no nie? Już się męczą. Rzadko kiedy Smiter chodzi też na Ubery, chociaż zdarza się oczywiście. Aczkolwiek taka Amazonka jest dużo bardziej elastyczna. Więc na pewno będziemy bardzo wartościowym dodatkiem naszego teamu. Na pewno mamy ogromny damage, zwłaszcza w endgame'ie, zwłaszcza jeżeli mamy ten 70., 80. poziom, mamy rozwinięty build, zainwestowaliśmy troszeczkę. Mamy też arsenał buildów, w którym możemy grać. Oczywiście każdy ma swój ulubiony. Oczywiście, no, jakkolwiek neutralny jestem wobec wszystkich klas i tak dalej i wobec wszystkich buildów, to no muszę wspomnieć, że jednak przeważającym buildem, którym gracze będą chcieli wybrać jakby na starcie laddera, będzie to Javazonka, czyli Amazonka tutaj opierająca się na Lightning Fury, na Na rzucie oszczepem, który po prostu sieje zagładę. Ma bardzo potężny damage i nie wymaga właśnie tego dobrego sprzętu. No nie, możemy sobie iść po prostu zabijać wszystko ekspresowo, totalnie, totalnie ekspresowo, ponieważ mamy obrażenia AOE, czyli obszarowe, można powiedzieć, ta włócznia się rozwarstwia. No i mamy też Charge Strike, który po prostu zabija bossów, no, w sekundę. Także to będzie na pewno najpopularniejszy build, który będziecie używać. A jeżeli chodzi o ten build, tak jak wcześniej wspomniałem, wszystkie buildy do Amazonki znajdziesz w opisie tego kanału, tego filmu oraz też w moim komentarzu właśnie na temat tego filmu. Także to wszystko będziesz miał. Mam tam właśnie poradniki, jak zbudować taką Javazonkę od zera do hela, co może Ci się bardzo przydać. Są wszystkie aktualne. Wiem, że jest dużo zmian, jest parę zmian, które zaistniało w patchu 2.4, ale wszystkie poradniki, które będą zlinkowane, są aktualne. Mamy też na przykład Bołazonkę. I tutaj trzeba dodać, że na pewno Bołazonka w patchu 2.4 została nieco zboostowana. Jakkolwiek nie byłoby to odczuwalne na endgame'ie, czyli w tym ostatecznym już etapie postaci z dobrymi itemami, to podczas poruszania się między normal, koszmar, piekło, budowania tej Bołazonki od zera, no to tutaj już naprawdę jest to dużo przyjemniejsza droga. Czy też na singlu na przykład jak się gra, sam przegrałem od zera do hela Błazonkę ostatnio, więc naprawdę dało się to odczuć. Dało się odczuć na przykład dodatkowe słowo runiczne, które dodali do łuków oraz kuszy, czyli Insight, czyli o Ral Tir Tal Sol, czyli olśnienie, które najczęściej było stosowane właśnie w najemnikach, u najemników w drugim akcie, ponieważ dostępne było tylko na broni drzewcowej. Teraz w łukach też można to robić w kuszach, więc tutaj mamy regenerację many, tu mamy potężny damage i naprawdę z takim łukiem, do którego runy możemy zebrać bardzo łatwo z hrabiny na koszmarze, idzie się pięknie. Aczkolwiek, no i oczywiście została boosta też na endgame, aczkolwiek, no jeżeli chodzi tutaj o przystępność buildu, o skuteczność, efektywność buildu, to zdecydowanie tutaj Javazonka właśnie będzie prowadziła. Mamy tak, mamy różne buildy właśnie, ale jakby nie musimy się ograniczać tylko w tym. Ja sam osobiście uwielbiam grać Błazonką i też będę grał i będę grał Błazonką. Mamy buildy pod Immolation Arrow, mamy pod Freezing Arrow, mamy ogólnie elementalną bołazonkę właśnie z połączeniem Ice Fire, mamy bołazonkę fizyczną pod Strafe, Guided Arrow, Multiple Shot z pomocą Magic Arrow do wyłamywania immune tych niewrażliwych na fizyczne. To wszystko opisuję w swoich poradnikach, są to właśnie te linki. Mamy nowy build pod właśnie oszczep zarazy, pod Plague Javelin, który sprawdza się dużo, dużo lepiej, jest dużo potężniejszy, a podrasowali go trochę, kalkulacje trucizny się zmieniły na naszą korzyść, więc tak jak na przykład Plague Javelin był świetny do, powiedzmy, do końca normala i już tam kuśtykał na początku koszmaru, tak teraz spokojnie, koszmar, piekiełko, można zacząć atakować. A więc mamy te buildy, mamy też tutaj nową Fendazonkę z Impalem, która świetnie poradzi sobie z Uber Tristram na przykład. I to też nie wymaga jakiegoś mega, totalnie odkorbionego gearu, po prostu przedmiotów. Można to w miarę tanio zrobić, taką Amazonkę, która pokona Ubery. Także jest dużo tutaj opcji, buildów. Nie zamykajmy się tylko w Javazonce. Będzie ona najpopularniejsza i to trzeba powiedzieć od razu. Tak było i będzie. Po tych zmianach niestety, a no, pod względem właśnie używalności, użyteczności, no to jest taki build, który bardzo lśni, aczkolwiek nie skreślajmy też innych, no nie? Ja sam jestem fanem, właśnie tak jak powiedziałem, Błazonki, czy to elementalnej, czy to fizycznej i będę ją robił na ladder. Więc podsumowując, bardzo mocna postać, bardzo potrzebna postać z wariacją buildów. Nie ograniczamy się zdecydowanie do jednego buildu, mamy wachlarz możliwości. Jest to jeden z najlepszych, o ile to jest najlepszy boss killer w całej grze. Najszybciej rozprawia się z bossami, nawet na Players 8, kiedy mają najwięcej HP. I ma też opcje tutaj bardzo fajne farmienia kluczy do Uber Tristram, farmienia Uber Tristram również, jeżeli zrobimy ją w odpowiednim buildzie. Także mam nadzieję, że troszeczkę tutaj wyjaśniłem co nieco, że podpowiedziałem, w jaką stronę mamy się kierować. Jeżeli chcesz zagrać Amazonką, to koniecznie w komentarzu napisz mi, jaki build będzie Cię interesował. Czy będziesz grał Błazonką, czy będziesz grał Javelinką, czy będziesz grał, nie wiem, Freezing Arrow Błazonką, Fire Ice i tak dalej, i tak dalej. Chętnie, chętnie sobie poczytam, bo tak prowadzę taką osobistą statystykę, można powiedzieć. Tak mniej więcej sobie szacuję z czystej ciekawości i mówię o tym na streamach, właśnie dzięki waszym komentarzom, jak to się klasuje teraz, jakimi postaciami ludzie pójdą na sam start i czy tendencja będzie taka jak wcześniej, czyli czarodziejki tylko i wyłącznie, czy będzie więcej różnorodności. Także ja tutaj dodam, że kierujcie się zawsze fanem z gry. Nie kierujcie się tylko i wyłącznie efektywnością. To zależy, co chcecie osiągnąć oczywiście, ale jeżeli macie grać postacią, której nie lubicie, tylko dla farmy, to moim zdaniem nie warto. Moim zdaniem nie warto, bo gra wtedy i tak się szybciej znudzi. Zawsze można pomieszać postacie, zawsze można zrobić parę postaci, także naprawdę najważniejszy jest fun z gry. Dzięki raz jeszcze i do następnego. Miłego dzionka. BUM!